Analizując różne systemy płatności online dla WooCommerce, w sumie na polskim rynku mamy dostępne tak naprawdę cztery takie systemy, które możemy tu brać pod uwagę, a tak naprawdę w zasadzie trzy, bo ponieważ pierwszy PayPal to nie jest typowo polskim systemem, tylko po prostu bardziej, bym powiedział, międzynarodowym. Ale standardowo go integrujemy i niektórzy klienci też w Polsce kupują, płacą, znaczy się za pomocą PayPala. Przy czym jeśli chodzi o, jeśli chodzi o właśnie PayPal, no to ma dosyć dużo ograniczenia ten system, dlatego traktujemy go jako po prostu obowiązkowy, standardowy, najłatwiejszy do wdrożenia, bo wystarczy tylko e-mail konta PayPalu i, i już można sklep WooCommerce, a tym samym Clientera podłączyć. Jeśli chodzi o inne systemy płatności, to, no to są takie typowo już polskie systemy, te trzy tutaj, które mamy, PayU, Przelew dwadzieścia cztery i T Pay, chociaż one działają również na niektórych innych rynkach, na świecie już też. Stąd właśnie mamy między innymi, to, to jest duża różnica do tego, w stosunku do tego, co było kilka lat temu jeszcze, że mamy w tej chwili obsługę w wielu językach, w przypadku PayU to nawet jest piętnaście, ponad piętnaście języków, a, a także bardzo wiele walut. Przelew dwadzieścia cztery chwali się pięćdziesięcioma walutami. Te dane oczywiście mogą się zmieniać w trakcie, bo jak ja robiłem analizę, to w międzyczasie nawet się zmieniały już, już niektóre dane, ale no to nie chodzi o szczegóły, chodzi tylko o jakby skalę, żeby zrozumieć, jak to się, jak to, jak to działa i, i że w tej chwili faktycznie również zakupy między, jakby z zagranicy przez te systemy mogą się też odbywać. One chociaż generalnie PayU, Przelew dwadzieścia cztery i T Pay, jeśli chodzi o zagraniczne zakupy, no to głównie to są karty kredytowe. Przelewy bankowe online, no to głównie chodzi o polskie banki. No i jeszcze mamy akurat Blik też w Polsce bardzo popularny, więc też warto o tym tutaj wspomnieć. Kluczową rzeczą, której, którą wiele osób bierze pod uwagę w przypadku wyboru z danego systemu, to jest kwestia prowizji. Prowizja, jak widać tutaj, jest w okolicy dwóch procent, ale potrafi spaść poniżej dwóch procent do jeden przecinek pięćdziesiąt dziewięć, czyli prawie jeden przecinek sześćdziesiąt procent, ale tak jak tu w T-Pay, ale jest, jest jeszcze na rzecz, że są opłaty za transakcję przelewem i za transakcję karty taką jednorazową, czyli na przykład jeżeli mamy w T-Payu jeden przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent, Plus, to trzeba wziąć pod uwagę, zero przecinek trzydzieści dziewięć złotego, czy trzydzieści dziewięć groszy dodatkowo do każdej transakcji przelewem, czy to kartą, czy przelewem. W przypadku przelew dwadzieścia cztery jest wyższy procent, jeden przecinek dziewięćdziesiąt, ale za to przy transakcjach przelewem nie ma żadnej dodatkowej więcej dopłaty. Więc trzeba bardzo sobie dokładnie to policzyć. Najlepiej wziąć strukturę swojego sklepu. Jeżeli już macie sklep i, i w sklepie sprzedajecie, to możecie łatwo wziąć dotychczasowe doświadczenia sprzedażowe, czyli trzeba by wziąć po prostu ilość transakcji, jakąś, jakąś grupę transakcji po prostu, najlepiej z jakiegoś całego jednego miesiąca i policzyć sobie, co by było, gdyby te transakcje były zapłacone przez TPay, przez Przelewy dwadzieścia cztery czy przez PayU. Tak? Trzeba po prostu sprawdzić i wtedy będzie wiadomo, czy ta prowizja najniższa tu teoretycznie faktycznie będzie opłacalna, jeżeli będziemy doliczać jeszcze trzydzieści dziewięć groszy za każdą transakcję, czy też okaże się, że przelewy dwadzieścia cztery są korzystniejsze. No z tego tu wynika, że najdroższe już tak na pierwszy rzut oka, no poza PayPalem, który no jakby trochę nie biorę pod uwagę, bo to jest jakby inna grupa, tak, bo, bo ponieważ nie ma tych przelewów, to PayU jest najdroższe. Te przedziały od do, one zależą od obrotu. W przypadku małych sklepów, no to będzie najczęściej dwa i pół procent. I jeszcze dodatkowa jest opłata za transakcję. Chociaż muszę przyznać, że też mogą te, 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 te warunki być inne u osób, które już na przykład dłużej mają PayU, także też sprawdźcie, czy na dzień dzisiejszy, jeżeli macie PayU, upewnijcie się, czy też macie takie same warunki, jakie tutaj. No, no możecie sprawdzić zawsze chociażby w transakcję wejść i można zobaczyć, jaki naprawdę koszt jest za transakcję i sprawdzić, czy według cennika się pokrywa. No bo tu też jest ten przedział od trzydziestu groszy do trzydziestu pięciu, to też zależy od wielkości po prostu transakcji miesięcznie, czyli w jakim pułapie się mieścimy. Więc tu wygląda na to, że generalnie Przelewy dwadzieścia cztery zaczyna być bardzo atrakcyjne z, i cenowo. Jeżeli dla Ciebie każdy grosz tak naprawdę ma znaczenie i ta, czasami to są nie grosze, ale złotówki wręcz, jeżeli to są większe kwoty transakcji, to może się okazać, że warto przejść na inny system płatności. Nie ma problemu, żeby stosować równolegle kilka, ale tak naprawdę nie ma powodu, no poza PayPalem, który dobrze, że jest, bo on jest troszkę inny, to w zasadzie wystarczy jeden z tych trzech tutaj, PayU, Przelewy dwadzieścia cztery lub TPay. Ja uważam, że nie ma sensu stosować więcej niż jednego z tych trzech. Więc no, możecie rozważyć, tak? My w Clienterze wdrażamy, mamy możliwość wdrożenia wszystkich trzech serwisów. W tej chwili mogę powiedzieć, że też te serwisy czasami, bo to posiadają też pewne dodatkowe opcje, których które mogą być dla Was korzystniejsze. Tu ta, tutaj nie, nie przedstawiam ich w tej tabelce, ale dla niektórych mogą mieć znaczenie, na przykład płatności na raty. Jeżeli sprzedajecie drogie produkty, to wtedy może warto sprawdzić, który z tych systemów daje możliwość łatwego, łatwej sprzedaży na raty. Też to wdrażałem, wdrażaliśmy już tutaj w klienterze u niektórych klientów, bo to trzeba tam dodatkowo ustawić parę rzeczy. Może nie, dla niektórych z kolei, bo sprzedajecie bardzo tanie produkty i, i płatność S M S-ami może być atrakcyjna. No i też tutaj być może któreś z tych serwisów coś takiego zaoferują. Czasami można mieć klientów z określonego rynku, gdzie pewien rodzaj kart kredytowych, który nie jest popularny, czyli nie jest to Visa ani, ani Mastercard, czyli na przykład American Express. To może być tak, że niektórych z serwisów obsługują, a niektóre nie. Więc to, to są takie niuanse, które czasami mogą mieć rzeczywiście większe znaczenie i, i możecie to wziąć pod uwagę, ale tak patrząc właśnie jakby na, na, na całość, to jeszcze, jeszcze oczywiście mogą mieć, może mieć znaczenie kwestia wypłaty środków, czyli jak często można wypłacać i jak szybko otrzymujemy te środki. W zasadzie w tym przypadku tych trzech serwisów nie ma większego problemu z otrzymaniem środków, jest tylko kwestia opłaty. Tutaj jak widać mamy bezpłatną wypłatę wszędzie, za wyjątkiem tego, że w TPayu mamy po prostu maksymalnie cztery wypłaty, jeżeli chcemy nic nie płacić za wypłatę. No tutaj dodatkowo jeszcze jest opłata wstępna, która w przypadku Przelew dwadzieścia cztery nie ma żadnej, w przypadku PayU tam podają cały czas, że jest promocja, to zamiast dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć jest złotówka, <laughs> ale ta złotówka już jest generalnie stala i ta promocja ciągle jest przedłużana, więc nie sądzę, żeby PayU zmienił tutaj jakieś warunki i wprowadził nagle dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, patrząc chociażby na konkurencję, która, która tutaj jest. Także no, musicie dopasować sobie. W tej chwili w klienterze jakby nie, nie, nie nastawiamy się na to, żeby stosować jed-, wyłącznie jakąś jed-, jeden system płatności. PayU mamy na pewno sprawdzone i, i dobrze działa, ale mamy już klientów, którzy stosują Przelew dwadzieścia cztery. Jeśli chodzi o TipPay, to, to mamy chyba najmniejsze doświadczenie, ale jakbyście potrzebowali, to oczywiście weź, możecie wziąć to pod uwagę i rozważyć właśnie też zmianę systemu płatności, jeżeli faktycznie ma to sens, tak, bo musicie przeanalizować, czy po prostu ta kwota, którą zyskacie, weźcie sobie w skali miesiąca, policzcie, właśnie najlepiej wszystkie transakcje albo jakiś chociażby jeden tydzień, a przynajmniej jeden dzień i wtedy zobaczcie, ile po prostu, jaka kwota byłaby prowizji tutaj, ile prowizji było tutaj, a ile tutaj. I wtedy będziecie mieli po prostu jakiś wgląd w to, jaka jest oszczędność. No może to jest tylko kwestia dwóch złotych miesięcznie, a może to być dwadzieścia złotych miesięcznie, w skali roku to się już robi, to się robią nawet setki złotych, więc no być może warto właśnie to rozważyć i nawet jeżeli to są, to, to potraktować jako zysk albo coś, co można przeznaczyć na przykład na promocję, na reklamę, więc Zdaję sobie sprawę, że czasami te procenty, niewielkie różnice mogą też mieć dla niektórych znaczenie. Także jeżeli ktoś by chciał z, zmienić system płatności, wybrać albo dodać dodatkowy, no to po prostu w Clienterze wystarczy, że dacie znać na system pomocy i wtedy Wam wdrożymy odpowiedni system, powiemy co jak, co potrzebujemy, żeby można go było podłączyć. No na pewno musicie zacząć od tego, żeby założyć sobie konto w danym serwisie i, i po prostu no tam trzeba na pewno będzie podpisać też umowę, ale już przy, po założeniu konta można rozpocząć procedurę wdrożenia, więc jakby wtedy warto dać nam znać i powiemy wtedy dokładnie, co należy dalej zrobić, żebyśmy mogli to wdrożenie wykonać.